Siema, siema, ja jestem Macfiej i witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj rano pojawiła się nowa podróż pełna cudów i uznałem, że nagram dla was film. Ona nie jest jakoś mega trudna, ale mimo wszystko i tak to zrobię. Także nie przeciągając dłużej, zaczynajmy. Pierwszą rzeczą, jaką chcecie zrobić, będzie oczywiście walka tutaj z tym przeciwnikiem. Następnie wchodzimy tutaj w ten portal. Później klikacie w te urządzenie, tutaj będziecie mieć dwie opcje. Klikamy w tą po prawej, później bijemy się z tymi przeciwnikami i wchodzimy w ten portal. Potem jak przejdziecie przez portal, pojawicie się tutaj. Kolejną rzeczą, jaką chcecie zrobić, będzie odpalenie tej machiny. Odpalamy tą machinę. Później walczymy z tym przeciwnikiem. Odpalamy tą wajchę, lecimy do góry i walczymy z tymi wszystkimi przeciwnikami i wchodzimy do tego portalu. Po tym jak przejdziecie przez portal, kolejną rzeczą, jaką chcecie zrobić, będzie odpalenie tego urządzenia, żeby przerzucić ten portal na drugą stronę. Ogólnie wybaczcie, że to tak troszkę dziwnie wygląda, ale po przejściu tej podróży i zabraniu wszystkich nagród, te kafelki, na których były nagrody, znikają po prostu, więc troszkę dziwne to jest. Tak czy siak, kolejną rzeczą, jaką chcecie zrobić, będzie pokonanie wszystkich przeciwników po drodze i przejście do tego portalu. Kolejną rzeczą, jaką chcecie zrobić, będzie podejście tutaj do tej dźwigni. Odpalamy ją. Teraz idziemy tutaj. Odpalamy to. Idziemy z powrotem do tej dźwigni. Idziemy ją uruchomić. Teraz możemy to odpalić. Wchodzimy teraz tu. Odpalamy tą dźwignię. Walczymy z wszystkimi przeciwnikami po kolei i wchodzimy w ten portal. Po tym jak przejdziemy przez portal, kolejną rzeczą, jaką chcemy zrobić, będzie odpalenie tej machiny. Po raz kolejny. Teraz wchodzimy do portalu. Teraz robimy tak. Dajemy tą skrzynkę na samą górę. Skrzyneczkę dajemy na samą górę. Podchodzimy tutaj do tej dźwigni. Odpalamy ją. Teraz odpalamy to. Później to. Walczymy z przeciwnikiem i wchodzimy przez portal. Kiedy przejdziecie przez portal, kolejną rzeczą, jaką chcecie zrobić, będzie przesunięcie tej skrzyni. Teraz odpalamy tutaj. Używamy tą dźwignię.
Walczymy z tym przeciwnikiem, przechodzimy przez portal i tutaj już jest prosta droga. Walczymy z wszystkimi po kolei, aż dojdziemy do bossa i tutaj macie finałową skrzynię. Także to by było na tyle, panie i panowie. Mam nadzieję, że ten film był dla was pomocny. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście walcie w komentarze pod filmem. Zapraszam was na polską grupę z Arenki, jak i na mój Discordzik. Oba linki znajdziecie w opisie pod filmem. Widzimy się w kolejnych filmach i streamach. Na razie.